Witajcie serdecznie. Dzisiaj sobota, trzeciego czerwca. Z soboty zazwyczaj wybieram się na mecze ligowe. Tym razem wielkie święto, zaproszenie od władz y, szkółki piłkarskiej Sparta Leżajsk. Więc y, dzisiaj y, jest uroczystość dziesięciolecia y, tejże szkółki, więc postanowiłem wybrać się do Leżajska. Więc wybieramy się y, na urodziny, złożyć najlepsze życzenia prezesowi Grzegorzowi oraz wszystkim zawodnikom. Zobaczcie, jak to wszystko wyglądało.
Na chwilę obecną mamy dziewięć grup wiekowych, siedem gra w lidze, w pierwszej lidze podkarpackiej i mamy zatrudnionych siedmiu trenerów, także myślę, że to jest dobrze, ale mam nadzieję, że to będzie się jeszcze rozwijać. No atrakcje dla dzieciaków to mamy do godziny dwudziestej drugiej. Nie będę mówił, co będzie, bo to jest wielka niespodzianka. Mamy atrakcje, jak widzimy tutaj dookoła. Mamy i wojsko zaproszone, i policję, i straż pożarną. Mam nadzieję, że jeszcze dotrą koledzy z karetką i będzie pokaz pierwszej pomocy. Zjeżdżalnie, trampoliny, no wszystkie gadżety jakie są. Lasy państwowe też mamy i mamy nadleśnictwo, które lasy państwowe no, też nam pomogły w tym pikniku dofinansowaniem, także no, ja jestem zachwycony, mam nadzieję, że, że dzieciaki docenią to i będą się dzisiaj dobrze bawić. Pogoda dopisuje, także jest wszystko ok.
Jeżeli chodzi o stronę kuchni, takiej działalności, no praca zawsze się znajdzie i pracy zawsze jest sporo. Ciężko jest to wyobrazić sobie może zwykłemu zjadaczowi chleba, który nie ma zbyt pojęcia o takiej piłce, którą my chcemy tutaj wprowadzać i to robimy.
Szanowni Państwo, mamy takie malutkie ogłoszenie.
Praca zawsze się znajdzie.
Po lewej stronie jest fotobudka, także zapraszamy chętnych
Eee, działamy praktycznie cały czas, są wyjazdy dzieciaków.
Tutaj po lewej stronie
Te wyjazdy przeważnie są weekendowe, ale również i w tygodniu, tak? Więc też i rodzice nam dużo pomagają, więc tej pracy zawsze, zawsze jest i też dziękujemy za pomoc przede wszystkim rodziców, tak? No bo to jest bardzo, bardzo ważne. Jeżeli chodzi o pozyskiwanie sponsorów, to jest temat zawsze odwieczny i trudny. Wiemy, jakie mamy czasy, więc staramy się nie tyle uderzać do publicznych instytucji, ale również i do sponsorów prywatnych, którzy też mają szczere serca, kochają dzieci, lubią to, co te dzieciaki nawet u nas w, w szkółce robią, więc tutaj też szerokie, gromkie brawa dla nich przede wszystkim, że też są w stanie nam w ten sposób pomóc.
Ja, ja już trenuję dwa lata. Trenuję dlatego, że po prostu lubię grać mecze. Yy, trenuję koło roku i lubię grać ogólnie w piłkę.
Komu kibicujecie? Kto jest waszym idolem i dlaczego?
U mnie Messi dlatego, że bardzo dobrze gra w piłkę i, i bardzo podziwiam, jak strzela gole. U mnie Van Dijk y, stoi na obronie i ogólnie lubię takich zawodników na obronie i z, i z Holandii jest.
Słuchając wypowiedzi prezesa Grzegorza, e, e, widać, że możecie liczyć na zrozumienie i e, życzliwość władz tutaj lokalnych.
Oczywiście, że tak. Jeżeli chodzi o władze lokalne, zawsze mieliśmy od nich wsparcie. Nie było takiej sytuacji, że ktoś nam jakiejkolwiek pomocy odmówił, więc jak najbardziej pełne brawa dla nich.
Was przyprowadził na, na trening.
E, mama z tatą. E, tata.
A powiedzcie, komu kibicujecie? Jakiej drużynie?
No, bym powiedział Polsce.
Polsce.
E, Barcelonie i Polsce.
Czego ci życzyć yy, i wam, całemu klubowi z okazji tego dziesięciolecia? Na...
No ja sukcesów, sukcesów, no nie tyle mi, zarządowi i tak dalej, tylko tym dzieciakom i tej werwy, bo wiemy, jak dzisiaj jest, komputery, komputery, a chcielibyśmy wyrwać od tych komputerów i jak najwięcej dzieciaków zachęcić do aktywnego czasu, spędzania czasu i, i no żeby poszli w tą piłkę, może jakiś inny sport, ale ja przekonywałbym do piłki nożnej i co by te grupy nasze się rozrastały i żeby było wszystko ok.
To na dziś tyle. Jak widzicie Państwo, mnóstwo atrakcji przygotowali dzisiaj włodarze klubu Sparta Leżajsk z okazji dziesięciolecia klubu. Były dmuchańce, były lody, były kiełbaski, były medale, podziękowania. No i przede wszystkim dopisała pogoda. To było najważniejsze. Uśmiech rodziców, dzieci. No i czego Wam życzyć, Sparta Leżajsk? Przede wszystkim wytrwałości, kolejnych przeżycia dziesięciu, dziesięciu albo i więcej lat w rozwijaniu piłki lokalnej. Mam nadzieję, że wychowacie piłkarzy takich jak na miarę Lewandowski, Fabiański, Szczęsny, a może Piotr Zieliński. Tego Wam najbardziej życzę. A na dzisiaj dziękuję za oglądanie i, i zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Adam Onyszczuk, do usłyszenia.